Heja widzowie, kolejny part
Mua.
z 99 dni nocy w lesie. No i zaczynamy iść po dziecko. Tylko gdzie to dziecko było?
No co tak się wiercisz?
O nie, jestem głodna.
No to weź z lodówki.
Tylko to jest surowe jedzenie w lodówce.
To weź przy ognisku. Dobra, szukamy tych wilków.
No bo musimy je znaleźć. Bo inaczej nie będziemy mieli więcej dni mnożnik.
Dobra, to ja szukam.
Albo też potrzebujemy... Poczekaj, bo muszę zobaczyć... Dobra, w tamtą stronę to było. Gdzie ty jesteś, Lila? Wróć się do ogniska i idź, gdzie jest ta wróżka. Znaczy...
Ale ja nie wiem, gdzie jest A, dobra.
O dobra, spójrz na mapę. Nie widzisz.
Dobra, widzę ciebie. Widzę ciebie.
Dobra, elo.
No elo.
Tylko tam nie ma żadnych wilków i w tym jest problem.
No nie ma. No nie ma. No to to jest,
I jeszcze jeden wilk został.
pamiętajcie, to jest part 2.
Tak, nie part 1. Więc radzę oglądać.
O, tu jest! Tu jest!
Gdzie?
Tu się schował debil.
O! Myślałam, że go nie znajdziemy. Ej, dobra, jest klucz.
Mamy to. I jak świeci, wypadł mi oczy.
Ja biorę. Dobra, otwieramy drzwi. Ale Sigma. Chodź, Lila.
Dobra, i schowajmy dziecko do tego pudełka.
Ty tu już weszłaś?
No tutaj jestem za tobą jak coś.
Dobra, mam to dziecko i tu jest skrzynka.
Chowałem.
Proszę, żeby tam nie było żadnego korpusu, tylko rewolwer.
O, ja mam diament. I mam 16 diamentów, nie wiem dlaczego.
Mam stara latarka.
Stara latarka, a miałaś ją już?
Tak, mam w ekwipunku.
Okej.
Dobra, chodź, idziemy z dzieckiem. Kurde.
Dobra, tylko żeby znowu nie było tak jak wtedy. Jeszcze tego nie było dobrze nagrania.
Gdzie jest ognisko? Tam.
Ej ty, bo tu są odciski konia albo jelenia właśnie.
Jelenie.
Jeleń to jest.
Dobra, i wypuszczamy dziecko na wolność. Witaj, dziecko, w naszych progach.
Ale żeby nie było...
A co ty, dziecko, się rozgaszczasz?
Nie wkładaj! Nie wkładaj go do...
Uratowano zaginione dziecko. Dni wzrosną teraz o 2. U, fajnie. Dobra, Lila, rąb drewno.
No to fajniutko!
Lila, rąb drewno. Bo potrzebujemy dużo drewna.
Rozkłada się. Czy dziecko, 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 się tak nie rozgaszczaj.
Noc się zbliża. I potrzebujemy drewna.
Ty idź lepiej, jak jest noc, to ty idź do namiotu. Ja cię popchnę jeszcze, o.
Hop.
Pychamy. No co ty mi uciekasz?
Lila gada z dzieckiem, które jej nawet nie rozumie. I mówi coś do niego w dziwnym języku. <laughs>
<laughs>
Dobra, mamy dużo ognia. Potrzebujemy jeszcze 45.
Dobra.
Dziecko się rozgaszcza jak nigdy.
A ja go zaganiam. No co ty mi uciekasz?
Masz naboje? Bo mam jeden strzał tylko.
A ja mam 6 na 6.
Bo ja używałam do wilków. Dziecko, mogę cię włożyć do worka?
<laughs> Nie.
Nie, już nie mogę.
<laughs> No teraz nie. Żeby cię nie denerwowało.
Dobra, gdzie jest?
No nie, to...
I w którą stronę teraz jest to dziecko?
Ej, ty, on siedzi na stojąco. On siedział na stojąco.
Dobra, Lila.
O, dobrze, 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 idź tam, idź tu.
Lila, dnia 15 idziemy po kolejne dziecko.
Jutrzejszy. Czemu 15?
Jeśli w ogóle dożyjemy do dnia 15.
A nie 7?
Nie, bo będą tam duże wilki i musimy trochę opracować plan i musimy powiększyć bazę, zrobić większe ognisko, trzeci poziom ogniska.
Dziecko, dziecko, nie wychodź poza kręg.
Kumasz? Ta z dzieckiem gada, ja nie mogę.
Ty widzisz to dziecko? Ty widzisz to dziecko?
Ona stoi i się patrzy, ale dobra. Buduję kompas.
Chyba on. Nie pytaj się, co teraz robię.
Dobrze, to nie będę się pytać.
Bo ja teraz też nie. A mogę zbudować działkę rolniczą? A nie, nie mamy nawet drewna do tego. No mamy jedno drewno. A to tylko potrzeba.
Dobra, i idź rąbać drewno, Lila.
Okej.
To jest moje drewno, przypominam. A, już wypadło. Trochę się zacięło. Katatino Janino.
Jaka katakina Anina?
Katatino Janino.
Bejpa.
Tu jest dużo drewna.
A Krys. A Krys.
Ciekawe, którego dnia to zacznie padać deszcz.
Ty, bo tutaj marchewka wyrosła.
No wow.
Zobacz, a jej nie widać.
To tak...
Tylko tutaj kawałeczek widać.
Wow, ej no w sumie rel.
Zjadłam ją.
Czemu drzewo jest wyrośnięte w wodzie?
Nie wiem. Mamy tutaj sadzonkę. Nie chcę sadzonki. Oj.
Wiesz, że siekiera, że możesz nawet rąbać te duże drzewa?
No serio?
Tak, jak potrzebujesz skóry wilka alfa. Lila. Czemu? Czy ty
<laughs> Na pewno.
Na pewno.
Tutaj mamy drewienko.
Aha.
To wszystko? Nie było tylko 3. Boże, myślałam, że to ktoś... O, to dziecko.
Dobra, idę i wkładaj to drewno do ogniska.
Szukam wilków alfa. Bo chcę mieć taką siekierę.
Po co?
Co ten teges?
Ale ciężko się je zabija, jakby co.
A, to jednak nie chcę.
Potrzebujesz ich skóry, a nie ich.
Ty, tutaj. Chodź. Chodź tutaj, gdzie jestem ja.
Poczekaj, tylko ja robię drewno na... Jak zrobię kolejny poziom ogniska, to wtedy przyjdę. I tobie też bym radziła robić kolejny poziom ogniska. Będziemy miały wtedy pełne ognisko i nie będziemy musiały nawet go podpalać.
O, mięsko. Oj, nie ten przycisk.
Czy zjadłaś surowe mięso?
Petarda. Leci stąd.
Czy ty zjadłaś surowe mięso? Idź pozabijaj jakieś króliki, bo potrzebujemy do jedzenia.
Być może.
Wolisz umrzeć w tej grze, czy mieć jedzenie?
No, dawaj tu marchewki, no.
Ta się marchewkę bije. A!
Co?
Kurna!
Jaki to pies?
To nie pies, tylko wilk, Lila.
Nieoswojony pies to wilk.
Noc się zbliża. A ty powiedziałaś, jaki to pies?
<laughs> No bo wilk to nieoswojony pies.
No tak.
<laughs> Jak to jest?
Jest ognisko, a tam. Szybko, Lila, do bazy.
Ale ja jestem w bazie.
O.
Dobra. Ja!
Dobra, potrzebujemy
Gdzie to jest? O.
jeszcze 15 drewna.
Dobra, możemy przeklinać. Ale nie kurę przez W.
No raczej. No Lila, pójdziesz skopać drewno. Ale z tym, zjedz to najpierw. Wtedy będziesz szybciej biegać.
Wiem przecież. A!
No to idź kop drewno.
No już szybciej nie biegam.
No idź kopać drewno.
No szukam przecież drewna.
Tam jest. Tam, w tamtą stronę widać dwa. Nie, nie po dziecko, po drewno.
Ale ja patrzę, ty.
Aha, słychać go.
To jednak nie chcę iść po drewno.
Podgłośniłam. Tam jest to drewno, daleko.
A ja nie chcę daleko iść.
A, tylko dobra, to ja pójdę. Przecież masz latarkę. O cholera.
Spierniczam do domu!
Czy to Freddy Fazbear? O nie, opuściłam latarkę. Opuściłam latarkę.
Widzowie, Lilę gonił jeleń.
I ciebie też.
Nie, mnie nie. Mi nie dał żadnych obrażeń, tylko po prostu jak zobaczyłam. Brał się dzień. Idę po drewno.
Nie, nie jest. O, teraz jest dzień.
Jest dzień.
Oto moja latarka.
No. Pan z koniem przyjechał.
O kurde. Jak się wystraszyłam, myślałam, że to jeleń.
Dobra, jak mamy dzień, to mamy już 10. dzień, jeszcze 5 dni idziemy po kolejne dziecko.
O nie, coś złego się zbliża dziś wieczorem. A to będą...
Zaczął padać deszcz.
Zaczęło padać. To zaczęło padać. Zaczął padać i grzmieć.
Szybko dawaj to do ogniska. O nie, kolejne drewno.
No, no, no. I teraz będę piorun.
Kurna. Ono musi wyschnąć. A ja nie chcę długo czekać. Dobra, sadzonkę to jest tak.
Ja też. Au.
Kurde.
O nie, to jednak nie dla mnie.
Gdzie jest ta sadzonka? Dobra. Mam.
No,
Dobra, widzowie, lecimy tutaj rąbać drewno, dobrze.
straciłam połowę HP przez ten piorun.
To leć do domu. Na sprincie, jeśli masz w ogóle jedzenie.
Wiem o tutaj.
Hop, hop, hop. Lila, szybko rąb drewno. Rąb go dużo. O, dobra, jest, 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 jest. I chodź rąbać, rąb, rąb.
Gdzie jest ten? Gdzie jest ten królik?
O matko, teraz szukać drewna.
Łapę królika.
Tutaj masz łapę królika.
Po co mi łapa królika? Dobra, nie wiem, po co mi ślepa królika.
15 dnia idziemy po dziecko. Jeśli będzie 16, to idziemy. Będzie 14, to nie idziemy.
A jest 10. Dobra.
O, drewno, dobra.
I gdzie to? A tu.
I szybko wrzucaj ogień.
Gdzie? Idź tam, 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 tutaj. Skóra. Nie jestem ale.
Jak wygląda skóra wilka alfa?
Dobra, lecę. Taka ciemna i wilk alfa.
No przecież jesteśmy przy swoim ogniu. To co nam mówią? Wróć do swojego.
Gdybyśmy nie byli.
Żebyśmy nie byli? Wróć do swojego.
O, jakbyśmy nie byli. O, dobra. Biorę włócznie. Albo nie, ja wolę stanąć. Dobra, ale parkour teraz będę robić. Najpierw może się nakarmię, bo też mi
Mm, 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 mm.
Puściłam włócznie.
Oj, no tak jest. Okej. Postawiam pułapkę. Ej, bo jeszcze nie ma nocy. To co mi tutaj zrobiłem?
Już jest.
A teraz jest. Ale wcześniej nie było.
Kurna, zużyłam ostatnią strzałę w
Pominąłem rewolwer.
rewolwerze.
Rewolwer.
Dobra. Będzie też trzecia część.
Tun, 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 tak.
Będzie kilka części z tego, co nie, Lila? No, bo chcemy przejść całe 99 nocy.
Tun.
Dobra, on już tam stoi.
Mhm. Dobra.
Au! O, tu są też strzelający! Wypierdzielaj. Dobra, jest zabity kultysta.
Zabity?
Jest jeszcze jakiś? Nie ma. To do ognia.
Jest, jest!
Dawaj.
Tutaj się zaciął.
To weź go zabij tam. Kurna no.
Dobra.
I dawaj ich do ogniska.
Mam już mojego klejnot kultysty.
Dawaj ich do ogniska, oni nie podpalają ogniska nawet nie wiem jakim cudem.
A co ja ci, dziecko, mówiłam, żebyś jakby była noc, to żebyś się schował do namiotu. No co za nowa?
Myślisz, że on cię kuma? Dobra, gdzie?
Już całe kultystów wykorzystała?
A co byśmy miały z nimi robić?
No nie.
No właśnie. Ech. Dobra, widzowie, będzie kolejna część. Bye!